Kongres C A D C A M, największe święto cyfrowej stomatologii w Polsce, to wydarzenie adresowane do lekarzy dentystów przybliżające nowoczesne technologie. Nazywam się Marek Milcarz i jako jeden z wykładowców będę mógł przekazać swoje wieloletnie doświadczenie i opowiedzieć o najnowszych cyfrowych procedurach, które wykorzystuję w mojej klinice Dental House w Łukowie. Przedstawię zastosowanie technik cyfrowych w projektach estetyki twarzy w całym procesie, od cyfrowej diagnostyki i projektowania uśmiechu, poprzez zabiegi implantologiczne w pełnej nawigacji, aż po prace protetyczne w technologii C A D C A M. Przewidywalne okluzyjnie i niezwykle estetyczne, wykorzystujące najlepsze cyfrowe biblioteki i precyzję techniki C A D C A M. Opowiem o moim cyfrowym protokole chirurgiczno-protetycznym, powtarzalnym, ergonomicznym i zintegrowanym w intuicyjnym środowisku. Jestem maniakiem rozwoju, ponieważ rozumiem, że nowoczesne protokoły leczenia to precyzja i bezpieczeństwo. Dzięki temu wiem, mam pewność, że nasi pacjenci są pod bardzo dobrą opieką. Zapraszam Was do uczestnictwa w kongresie.